dwudzieste trzecie okienko mamy na dwójce, także co... O wow! Dzisiaj mamy pełnowymiarowy cień do powiek od Jeffree Stara, chyba to jest pełnowymiarowy nawet, także zaraz sobie zobaczymy, bo on ma taki kolor jakby trochę rozświetlacz, tak ja chociaż nie lubię takich brokatowych, ale naprawdę spoko. Dzień dobry moi drodzy, w ostatnim vlogmasie w tym roku, ja nawet ubrałam się już tak świątecznie pod kolor, nie wierzę, jak to szybko zleciało. Zaplanowałam sobie cztery vlogmasy na ten rok i właśnie widzimy się w tym ostatnim, z dwudziestego trzeciego i z dwudziestego czwartego grudnia. Kalendarz już otworzyłam razem z Wami rano, był to cień, dałam go mojej mamie. Jestem ciekawa, co będzie jutro, powinno być coś takiego wow, kalendarz był naprawdę spoko. Ja go kupiłam na początku listopada w Douglasie, bardzo chciałam w ogóle dorwać ten tegoroczny, bo ponoć była bardzo duża przebitka cenowa, widziałam to na TikToku oczywiście, ale już no nie zdążyłam, a przypominam, była to połowa, połowa listopada. Było bardzo dużo produktów pełnowymiarowych, takich naprawdę z różnych fajnych marek. Zobaczcie w ogóle, jaki on jest duży. Śmiesznie, bo ja go dorwałam za dwieście dziewięć złotych na promce, dlatego że to był z zeszłego roku, e, a tutaj jest dwa, już jakieś dwa produkty wynoszą dwieście dziewięć złotych pełnowymiarowe, także wow, fajnie. Na następny rok chciałabym właśnie też postawić na jakiś podobny, bo rzeczywiście jest to dużo takich przydatnych kosmetyków, a jak nie dla mnie, to to komuś podaruję, komuś się sprawi przyjemność, ktoś to zużyje, także no super był ten kalendarz i, i mogę polecić. Mam na sobie czerwony wełniany sweter i dosłownie na pewno sobie wyobrażacie, jak to jest właśnie przyjemne. Jeśli chodzi o dzisiaj, to dzisiaj jest taki typowy, organizacyjny, przedwigilijny dzień, sprzątanie i gotowanie, nic więcej. Jeszcze w planach musiałam zmontować e, stories na dzisiaj na Instagrama, bo nagrywałam e, taką recenzję z Kintry. Wstawię dzisiejsze TikToki, wstawię i dodam muzykę do vlogmasa, który wy już widzieliście. I tak, to jest mój dzisiejszy taki content day. Jeszcze rano było trochę śniegu, to można by było powiedzieć, że czułam ten vibe, klimat świąt, ale trochę się już topi. Ale nie tracę nadziei, bo wiadomo jak to jest, wczoraj wieczorem na chwilę wyszłam na dwór i dosłownie mnie zaśnieżyło. To był taki, wiecie, śnieżek, co zaraz się roztopi, ale jednak był, także może na święta, może na Wigilię będzie śnieg, może będą białe święta. Jak widzicie, ja sobie jeszcze rano zrobiłam hennę sama. Ostatnio byłam na laminacji, ale ja już nie robię henn u kosmetyczek, bo raz pani zrobiła mi tak ciemne, że po prostu się strasznie zniechęciłam, także henny robię sama i pokażę Wam, jaką hennę sobie robię, bo mega polecam. To jest dosłownie ta najtańsza henna e, z Rossmanna. Ja mam kolor brązowy, dla blondynek będzie super, moja mama jest brunetką i też do niej pasuje, także bardzo, bardzo polecam. Ona kosztuje trzy złote, a naprawdę spoko są te brwi. Powiem Wam, jestem tak zadowolona z laminacji. Przeczesałam, przeczesałam je tak dosłownie sobie żelem z Nyxa i nic nie trzeba było układać, niczym się bawić, po prostu one są idealne po tej laminacji. A jak macie jakieś takie ważniejsze okazje, zróbcie sobie laminację brwi i zobaczycie, jak dużo to zmienia. Robiłam taką mega nawilżającą pielęgnację, bo pod dobry makijaż nawilżająca pielęgnacja to jest złoto.
Pokażę Wam moich nowych ulubieńców i co dzisiaj użyłam, dlatego że no jestem zakochana. Vlogmasy temu pokazywałam, że dostałam paczkę P R od marki Skintra i używałam tych kosmetyków przez zeszłe dwa tygodnie praktycznie dzień w dzień. Dzisiaj użyłam sobie tego prebiotycznego toniku Everything What Your Skin Will Love. Tak on wygląda i słuchajcie, to jest tonik, ale on jest takim delikatnym kremikiem. Moim zdaniem to jest definicja idealnego toniku. Z racji, że to jest duże opakowanie, na potrzebę filmu Wam pokażę. Widzicie to? To jest po prostu taki bardzo delikatny kremik, także czasami można rzeczywiście nawet pominąć krem, nałożyć tylko tonik i S P F. I mój totalny ulubieniec od tej marki, czyli prebiotyczny kremik Let Your Skin Drink Up. Tak się on prezentuje. Powiem Wam, że te kosmetyki chciałam sobie kupić już ze dwa lata temu i tak się zbierałam, zbierałam, aż w końcu po prostu zmanifestowałam to i to samo do mnie przyszło. Także to jest idealne kombo, czy na zimne dni, czy na po prostu, czy na lato, po prostu idealna pielęgnacja. Kremik można sobie jeszcze wziąć w takiej mocniejszej wersji, w sensie takiej bardziej bogatej konsystencji. I tutaj absolutnie ta wstawka nie jest sponsorowana. Ja jestem tym typem osoby działającej w internecie, że gdy mi się coś sprawdza, nikt mi nie musi za to płacić, żeby mnie to polecała, po prostu od tego to jestem, żeby Wam polecać dobre rzeczy. I tak ogólnie na szybko powiem, o co chodzi z tymi probiotykami w pielęgnacji. Czytałam kiedyś książkę Jelita wiedzą lepiej i tam był szereg właściwości tych probiotyków i probiotyków, jeśli chodzi o mikroflorę naszych jelit. I wiadomo, jest mnóstwo takich produktów wspierających tą mikroflorę, na przykład jakiś kefir czy jakieś kiszonki, to jest super. W tej książce chyba nawet pisało, że jelita są chyba drugim sercem, nie, nie, nie chcę tego teraz przekręcić. Nasza skóra ma również mikro, mikroflorę, e, więc są produkty, które mogą wspierać naszą mikroflorę. Mikro... Jezu, czy ja to dobrze mówię, bo zaraz się okaże, jak ja tu się produkuję, a mówię źle. Tak, mikroflora skóry. Tak. Prebiotyki czy probiotyki to jest taki booster wszystkiego, co najlepsze dla naszej skóry, to odżywia, łagodzi, koi, także to są moje must have z grudnia. Gdybym dostała to w styczniu, to pewnie to byłyby moje must haves całego roku. Uwielbiam. I oczywiście dograłam sobie skincare S P F-em z Holiki Holiki. To jest akurat ta zwykła pięćdziesiątka zielona. Moje chyba piąte opakowanie, żeby nie skłamać, też uwielbiam, bardzo fajny produkt. Także zrobiłam skincare, ogarnęłam trochę włosy, przebrałam się i powiem Wam, że mam taki bałagan w pokoju po całym tygodniu. Wszystko jest tutaj na, nazbierane, na, narzucane, także będę musiała się te, za to zabrać przed świętami, bo chcę mieć taką czystą i przejrzystą e, przestrzeń na całe święta, żeby sobie tak spokojnie odpocząć. Kupiłam nową książkę, jeszcze na szczęście odebrałam ją przed świętami, także będę miała czym zająć sobie czas, będę oglądać świąteczne filmy, vlogmasy, także tak bardzo czekam na ten czas, to będzie taki czas zasłużonego odpoczynku. Także wreszcie nadszedł czas, gdzie będziemy sobie wszyscy mogli spokojnie odpocząć i to besties zalecam też Wam, nie po to się Jezus urodził, żebyśmy my święta zawracali sobie czymś głowę. Wreszcie dzisiaj jest taki świąteczny dzień pieczenia, na który ja czekałam, będę robić makowca, będę robić tartę, także pokażę Wam moje przepisy. E, nie wszystkie są jakieś takie mega doprecyzowane, czy, czy, czy nie wszystko będzie tak dokładnie, ale pokażę Wam, co piekę, jak piekę. Może też rzucę Wam kilka takich moich właśnie autorskich przepisów. Także przygotujcie święta razem ze mną. Już na wstępie życzę Wam wszystkim wesołych świąt. Ja wiem, że już Wam życzyłam, ale pewnie to oglądacie w święta, także jeszcze raz życzę Wam wesołych świąt spędzonych w gronie rodzinnym i po prostu dobrych świąt.
Tegoroczne święta nie odbyłyby się bez przepisu na tartę chałwową. Jest to mój taki popisowy przepis od jakiegoś czasu, a tak naprawdę od momentu, gdy spróbowałam tej tarty w jakiejś kawiarni. Jest to moje ulubione ciasto i robię je tak naprawdę na taką każdą ważniejszą okazję. Przepis wymyśliłam sama, dlatego jest bardzo elastyczny. Oczywiście w opisie zostawię Wam tak mniej więcej gramaturę, ale u mnie zawsze wszystko jest na oko i zawsze tarta wychodzi. Oczywiście jest kilka zasad, które sprawiają, że tarta wychodzi. Między innymi, jeśli chodzi o spód, ja kruszę herbatniki, dodaję łyżkę mascarpone i masło. I spód musi być takim mokrym piaskiem, który ugniatamy na formie i zostawiamy przez około dwie godziny do schłodzenia się w lodówce. Do kremu chałwowego ze śmietanki i mascarpone dodaję też jeden taki proszek śmietankowy, który sprawi, że cała masa będzie bardziej gęsta. Natomiast jeśli chodzi o chałwowy krem, ja preferuję, gdy w środku ta chałwa jest wyczuwalna, także mieszam białą czekoladę z jeszcze taką nie do końca rozkruszoną chałwą. Coś musi przełamywać ten niesamowicie słodki smak, dlatego zawsze dodaję jakiś kwaśny dżem na spód i tutaj akurat miałam malinowy, taki akurat własnej roboty. Nie trzeba, ale ja lubię czymś posypać na górze, żeby to jeszcze podbijało ten smak. Od razu ostrzegam, że nie skończy się na jednym kawałku.
Dzień dobry w ten najbardziej magiczny, grudniowy, a może i nawet dzień w całym roku, dlatego że jest dzisiaj Wigilia, Wigilia rano. Ja wstałam sobie specjalnie wcześniej z dwóch powodów. Pierwszy jest taki, że zaraz muszę piec makowce, bo muszę upiec dużo makowców, a, a drugi jest taki, że nagrywałam dla Was od rana filmik na TikToka, gdzie otwierałam moją wymarzoną torebkę. Dosłownie na szybko Wam opowiem, o co chodzi z tą torebką, dlatego że już wcześniej Wam to obiecałam, ale jest dzisiaj Wigilia, to nie jest dzień, gdzie się skupiamy na takich rzeczach, no bo to nie ma najmniejszej wartości, e, patrząc tak naprawdę na, na ten całokształt świąt i, i wszystkiego, co teraz nas czeka. Tak. Ja już otworzyłam swój prezent i niech nikogo to nie zmyli. Sama to kupiłam, sama dla siebie, jako prezent i uważam, że takie prezenty najbardziej mnie cieszą. Te, które sobie po prostu sama sprawię, mogę się cieszyć. Ta torebka marzyła mi się już prawie, nie wiem, a gdzieś ze dwa lata, także to jest szmat czasu. Ja się tak zastanawiałam i chodziłam wokół niej i zbierałam na nią pieniądze, e, bo no nie kupuję sobie takich rzeczy tak na co dzień. Uważam, że powinny być właśnie takie rzeczy wyjątkowe i dlatego dzisiaj ją właśnie otworzyłam w Wigilię. Przyszłam już w poniedziałek, ale stwierdziłam, nie mogę jej otworzyć w zwykły dzień. Ja ją otworzę w Wigilię, żeby mi się kojarzyła z czymś niesamowitym. Tak wygląda, ja wzięłam tą największą, największy model z tej serii, e, bo ja potrzebuję dużych torebek. Ja mam duży portfel i tak dalej, duży telefon i później mi się to nie mieści w tych torebkach, muszę nosić w rękach, a nie po to się nosi torebki, żeby nosić coś w rękach. Tak byłam podekscytowana, że oderwałam tą meteczkę i moja mama musi mi to przypiąć, bo oczywiście moje paznokcie na to nie pozwalają, ale Ona tak słodziutko sobie tu wisi. Dobra, koniec o torebce. E, dzisiaj jest Wigilia. Ja już się trochę ogarnęłam tak i tak będę się ogarniać na Wigilię. Tak, jest ósma trzydzieści. Ja zaraz idę do kuchni, bo muszę upiec totalnie hurtowo chyba z cztery makowce albo więcej, dlatego że dwa takie zwykłe duże makowce, dwie takie gwiazdy makowe, także Wam pokażę co i jak. E, I później, już jeśli chodzi o pieczenie, to nie mam nic. Tartę upiekłam wczoraj, tak jak Wam pokazywałam i podałam Wam taki mini przepis, więc jeśli skorzystacie, koniecznie dajcie mi znać. Przepis na tartę zostawiłam Wam wczoraj, więc jeśli spróbujecie, a naprawdę warto, to dajcie mi koniecznie znać, jak Wam wyszła. E, ja już mojej próbowałam, oczywiście, musiałam. E, wyszła przepyszna. Ludzie mówią, że nie powinno się chwalić siebie. Ja tak nie mówię. E, także wyszło bardzo dobra. Jeszcze nastał ten dzień. Zaraz pokażę Wam, co mamy w kalendarzu. Ja już sobie trochę podpatrzyłam, ale muszę Wam jeszcze pokazać taka golden rzecz na sam koniec. Ubrałam w ogóle na film tą bluzeczkę, którą Wam pokazywałam ostatnio w haulu z H and M-u. Jest bardzo fajna. Tak fajnie przylega, taka a la Skims. Także jestem z nim na maksa zadowolona, bo kosztowała trzydzieści złotych.
Ostatnie okienko już trochę zmasakrowane, ale pokażę Wam, co mieliśmy. Ja to otworzyłam o północy e, i nie wiedziałam, co to jest, ale to jest taka piękna, złota perfumka.
Zapytacie, co ja mam na włosach. Mam wrażenie, że robię te loki cały czas. Teraz ostatnio, bo chyba codziennie mam na sobie te wałki. Ja już się wykąpałam, zrobiłam włosy, przebrałam w piżamkę i zaraz uciekam spać. Zrobiłam też całą pielęgnację, dlatego się tak świecę. Jestem już po Wigilii i w ogóle mówię tak cicho, dlatego że jest dosyć późno. Podsumowanie Wigilii zrobimy sobie jutro, bo cały ten dzień przeleciał mi tak. Ja szczęśliwa, najedzona, uciekam już spać. Oto jest właśnie oficjalny koniec vlogmasów dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wow, kiedy to minęło. Ja się teraz odzywam dwudziestego piątego grudnia, czyli tak naprawdę już w trakcie świąt. Bardzo szybko, ale i przyjemnie mi to minęło. Były cztery vlogmasy, to jest ten właśnie ostatni i były to takie weekly vlogmasy. Jeśli ktoś z Was jeszcze nie widział, to zapraszam Was do... Spędzaliśmy sobie razem czas, ja pokazywałam Wam, jak te dni mi mijają. Czasami było ciekawie i czasami było mniej ciekawie, ale mimo wszystko mam nadzieję, że vlogmasy Wam się podobały. Po świętach chwilę sobie odpocznę od tego maratonu montowania i wracam do Was z takimi, zwykły, z takimi zwykłymi weekly vlogami z życia maturzystki, na edukacji domowej, tak jak to było zawsze. Będę Wam pokazywać to wszystko, te szkolne rzeczy, szkolne sprawy. Oczywiście odwiedził mnie też Mikołaj. Pokrótce Wam pokażę, co dostałam, bo wiem, że to jest ciekawe dla niektórych. Też jest standardzik, czyli jakaś tam kopertka i słodyczki są. Powiem Wam, że naprawdę Mikołaj trafił w moje gusta, wszystko jest totalnie idealnie tak dobrane pode mnie. Książki.
O tej nigdzie nie wspominałam, a naprawdę bardzo chciałam ją przeczytać, także mam co czytać teraz na święta. Dostałam też taką książkę, ona jest w ogóle bardzo gruba, ponoć jest bardzo ciekawa, tak mi powiedział Mikołaj, także będziemy czytać. Dostałam też cały zestaw takich kosmetyków do kąpieli, powiem Wam, że ja zawsze chciałam wypróbować. Wreszcie mam, on był tak pięknie zapakowany, ale ja już to wczoraj odpakowałam, bo używałam. Jak to pachnie. Tutaj na pewno wyczuję kardamon. Wydaje mi się, że jakaś pomarańcza, jakieś drzewo. Dosłownie taki zestaw, żeby wiecie, umyć się tą delikatną pianką, olejek, balsam, jeszcze świeczuszka. Tam też przepiękną taką świeżą świeczuszkę Ritualsa, też piękna. I popatrzcie, jakie piękne, takie futrzane nauszniki dostałam. Ale jak wiadomo, w świętach nie o prezenty chodzi, także koniecznie dajcie mi znać, jak Wy spędzacie ten czas. Ja jeszcze raz życzę Wam wszystkiego, co najlepsze i koniecznie dajcie znać, jak podobała Wam się seria vlogmasów na moim kanale w tym roku.